Widzowie, dzisiaj nagrywamy Brookhaven z moim kolegą Tymkiem. Przywitaj się.
Siema!
Dzisiaj będziemy robili pięć mitów, które sami znaleźliśmy i nie wiecie, jacy one są takie sekretne. Mówimy wam.
To najpierw który mit? Dawaj.
Na, może najpierw... No, najpierw od basenu zaczniemy. To powinien każdy wiedzieć.
Okej. To powinien chyba każdy znać.
To jest... No, o tu.
Że nie wszyscy to znają.
No, ale pokażę.
Płyniemy tutaj. I tutaj sam róg.
W rogu.
I to jest przejście.
No i tu jest przejście. No i tam dalej jest te przejście. No, ej, czekaj.
Znaczy nie w tą stronę poszłeś.
No dobra, no. Dobra, teraz, teraz, teraz będzie z salonem gier. To jest takie.
To jest takie mo- mocne,
I jakby coś to ja...
że, że wy nie wiecie.
Poczekajcie chwilę, widzowie, Tymek, ja to muszę zrobić, by widzieli, dobra?
Okej.
Dobra, to dawaj mnie na plecy. Czekaj, drabinę tylko wezmę.
Chodź.
Bez potrzebna.
I będziesz, i, i mów kiedy ten, i mów kiedy mam cię upuścić.
Mhm, dobra. Patrzcie, widzowie. Najpierw do salonu gier idziemy. Boże.
I siadamy koniecznie na niebieski motor.
No. Teraz muszę się na...
I wasz kolega, który siedzi wam na barana, musi się teleportować do losowego domu.
Teraz, teraz, teraz musi on wyjść. Teraz ten musisz wyjść. Teraz tym...
Puść.
No wyjdź. O i szybko muszę na motor wejść. I patrzcie, co się dzieje. Widzicie?
I, i motor zniknął. I motor zniknął z miejsca, w którym był w salonie gier.
No.
I teraz czekamy. O ile wróci.
No i wrócił już, widziałem. Chyba. Wrócił?
Nie, nie wrócił jeszcze. O, wrócił.
No.
Dobra. Teraz robimy to samo, ale ze mną. Teraz ja się teleportuję.
No.
Wezmę sobie drabinę. I to jest bardzo fajny mit do ucieczki, żeby kogoś trollować. Strollować swojego kolegę, jak macie berka i na przykład i ktoś idzie, i, i idzie berek, berek was goni, a ten i mój robicie właśnie ten sekret i jeden zostaje, a drugi, wch- a, a drugi nie wchodzi na motor i ucieka. To jest bardzo fajne. Inny mit.
Teraz ja ci no. To te, ten mit jest za dobry. Te, teleportnąłeś?
Czekaj.
Upuść mnie.
Nie, czekaj, jeszcze nie. Teraz. I drabina. Myk. I najlepsze jest to, że tamtego motoru nie ma.
Jesteś? No, jeszcze zniknął.
Zbagowałem się.
I latasz, tak?
Nie, nie, nie latałem, tylko, tylko po prostu wleciałem e, komuś w dom.
Dobra, teraz, teraz będzie w opuszczonym domu.
Opuszczony dom, to idź do dwunastki. Bo ja tutaj akurat zrespiłem ten.
Może źle, co ja postawiłem. Aut, aut.
Nie, ja postawię, bo ja już tutaj, bo ja już wiem, gdzie jestem opuszczony.
Nie wiem, jak konia usunąć, bo przez przypadek go dałem.
Patrz. A, a, przepraszam, mamy jeszcze jeden tajemny mit, o, który wam pokażemy później.
No.
A, i, w ba- i w, tutaj w tym domu, w basenie, tu powinien być basen otwarty i tam w środku jest trumna. Dobra, ale chodźcie.
Idziemy za...
Na górę wchodzimy i, nie, i do tego pokoju i tu się idzie.
Ta, no. No i tu. No i tu jest tajemne przejście i...
Tu.
A, jeszcze? Czekaj. Ej, czekaj. O.
I to jest właśnie taki sekret. Słucham. Za chwilę przyjdę, widzowie.
Dobra. Musimy na Tymka poczekać, widzowie. Napiszcie w komentarzach part dwa. Hashtag part...
Jestem.
Napiszcie widzowie w komentarzach hashtag part, part, part dwa.
No i teraz po prostu usunę.
Teraz, teraz, teraz czeka nas największy mit.
Teraz kuń.
Przy przypadek.
Czekaj, motorem pojedziemy.
No. To jest...
A przecież czekaj, zrespiłem konia. Motor.
O, mam, mam. Wsiadaj, wsiadaj.
Jedziemy. Wyruszam za, wyruszam za.
Ten mit jest za, za O P. Za taki. Chyba nikt o tym nie...
A jedziemy do banku czy gdzie indziej?
Do banku, do banku, bo przecież już wszystkie... Od... Przecież wszystkie odkryliśmy, tylko to nam zostało.
I tutaj jest biała karta. I dzięki białej karcie Patrzcie, tu jest taki czytnik.
Poczekajcie, widzowie. No.
Mamy białą kartę, która leży tam, o. I tu, jak się przyłoży, to jest takie.
I patrz.
I tu, jak się przyłoży, tu gdzie jest to czerwone, gdzie widzowie, tam gdzie Xavier przyłożył, podszedł z tą kartą, to się teleportujecie do takiego miejsca.
Chwilka, pokażę wam to.
I dzięki białej karcie możesz otworzyć te drzwi. Ale nie da się tego okraść, bo to jest jedyne, co da się ukraść, to bitcoiny.
Da radę jedynie poduszką. Da... No, bitcoin.
Ale to jest taki fajny micik. Idziemy do następnego.
Następny.
Tak, tak. To najpierw wychodzimy.
Ej, chwilka, widzowie. Tymek, jaki to mit? Z opuszczonym domem? Czy z czym?
Teraz będzie coś. Xavier.
A teraz do pałacu, widzowie, jeszcze, no. Tak.
Xavier, gdzie ty jesteś?
Muszę... O, wróciłem, no. Teraz jedziemy do, jedziemy do pałacu.
Tutaj. Jedziemy do pałacu prezydenckiego, bo tam jest je- jeszcze jeden mit, który jest bardzo mocny.
No właśnie.
I za pierwszym ra- i w ogóle o tym ni- nigdy nie, wi- nie wiedziałem. I wszystkie te mity, które pokazywaliśmy, pierwszy raz je widziałem.
No.
Pierwszy raz, y, my jesteśmy pierwsi, który... Y, patrzcie, tu widzowie, tu się podchodzi i tu jest takie zielone i przez to się otwiera tutaj przejście.
Macie... Czekajcie, widzowie. O, ja to mam, odsuń się. No i dawaj szybko, dawaj szybko.
I tutaj jest przejście takie.
O.
Jak ja nie sklepiłem. Otwórz.
Otworzę, no. I teraz...
Nice. I tu wchodzimy na górę.
I patrzcie, co tu macie. Nawet to uruchomić możecie, patrzcie. Widzowie, i pieniądze wam się robią.
No. I ewentualnie możecie to okraść. Money, money, money.
No.
Money, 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 money.
No i to, to na tyle wszystko. To pa, widzowie.
Ej, jeszcze jeden mit.
A, no.
Chodźcie, idziemy, idziemy na dwór.
No.
I to możemy na ulicę zrobić. I Xavier, musisz usunąć pojazd i zrespić konia.
Koń?
I następnie wejdź w czat.
Dobra. No,
Ej, ej, ktoś napisał, ej, kto- ej, ktoś napisał i, i Rosja.
no a co, co teraz?
I musimy na czacie napisać Wolf przez jedno L.
Jak?
W O
Pokaż, napisz.
W O L F.
Napisz. Przez dwa O?
Nie, nie, przez jedno O i przez jedno L. Patrzcie, jak ja. Myśli.
No i patrzcie, co robicie.
I teraz siada, i teraz klikacie to nad koniem to jest, żeby wsiąść i, i możecie latać. I pomyślę, że jesteście cheaterami.
No. I to na tyle wszystko, papa widzowie.
Pa!